Cześć. Nazywam się Aga Radziejewska i chciałabym Wam opowiedzieć o jednej z moich rękodzielniczych fascynacji – mikromakramie. Czym jest makrama? Makrama jest techniką bardzo czasochłonną. Polega na zaplataniu sznurków bez użycia igieł, drutów, szydełek czy jakichkolwiek innych narzędzi. Wykorzystujemy tylko i wyłącznie dłonie. Mikromakrama wykorzystuje cieńsze sznurki. I tak powstają kolczyki, naszyjniki, bransoletki czy wisiory. Historia makramy sięga starożytnej Asyrii czy Babilonii. Zarezerwowana była dla rodzin królewskich. Z czasem pojawiła się w formie narzut na łoża czy fotele. Technika ta wymaga nie tylko dużo czasu, ale cierpliwości, skupienia czy dokładności. Dziś spotkać możemy bardzo szeroką gamę produktów wykonanych tą techniką. To są torebki, to są parea, to są nawet hamaki. Mnie również zdarzy się zrobić jej większą formę. Makramę na kiju, o, jedna tam z tyłu za moich pleców mruga do Was okiem, kwietniki, łapacze snów czy firankę. Samo przygotowanie sznurków, przygotowanie poprzez odmierzenie odpowiedniej ilości, odpowiedniej długości sznurków zajęło mi kilka ładnych godzin. Makrama kojarzy się głównie ze stylem boho. Biżuteria makramowa jest jednak uniwersalna. Udowadniają to zdjęcia od Was, za które Wam pięknie dziękuję i proszę oczywiście o kolejne. Na tych zdjęciach pokazuję Ci siebie w mojej biżuterii w różnych sytuacjach. Ze spaceru, ze spotkania rodzinnego czy towarzyskiego. Mogę więc śmiało polecić biżuterię makramową jako doskonały dodatek do koszul, do topów, do stylizacji sportowej, na wielkie wyjścia, czy na przykład na koncert Paraluzji. W mikromakramie pociągają mnie kolory i filigranowe sploty. Ilość splotów i uzyskiwanych z nich wzorów jest bardzo duża. Pozostawiają swobodę w ich wykorzystywaniu, w ich interpretacji, co dla mnie, jako projektanta i twórcy biżuterii makramowej, jest niezwykle fascynujące i twórcze. Gama dostępnych kolorów sznurków jest bardzo różnorodna. Jasne, ciemne, soczyste, jaskrawe, przydymione. Mam swoje ulubione, do których z wielką przyjemnością wracam i Wy też macie swoje ulubione. W ostatnim czasie króluje u Was turkus. Łączenie kolorów bywa niezłym wyzwaniem. Wyrocznią w tej kwestii jest moja córka Hania. Haniu, bardzo Ci dziękuję. To ona zatwierdza w większości projektów kolory, które wybrałam do połączenia w realizacji danego projektu.
Inspiracją jest natura. Kwiaty, rośliny, liście, ich struktura, ich kolory, ich detale. W swojej biżuterii wykorzystuję również korale szklane, kryształki Swarowskiego, ale przede wszystkim jednak kamienie naturalne. Do moich ulubionych należą kianit, labradoryt czy agat mszysty. Mam mnóstwo projektów, które czekają na swoją realizację. Czekają projekty bardzo, bardzo kolorowe, czekają projekty duże i bogate w formę, czekają projekty asymetryczne. Dlatego też niezwykle cieszy mnie Wasze zainteresowanie moją biżuterią i chęcią posiadania jej w swojej kolekcji. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco i zapraszam do Łomnicy na Dolnym Śląsku, do Paraluzji, miejsca wielu sztuk.